Środki zachowawcze. 704. Bóg obdarzając życiem człowieka, czy daje mu zawsze środki do niego? Daje. A kiedy człowiek zdobyć ich nie może, to dlatego, że ich wynaleźć nie umie. Bóg nie mógł wlać potrzeby życia w człowieka, nie dając mu środków odpowiednich do przetrwania takowego. I oto dlaczego nakazuje ziemi zaopatrywać potrzeby wszystkich jej mieszkańców, potrzebne bowiem jest tylko korzystnym. Zbytek nigdy nim nie jest. Dlaczego ziemia nie zawsze dostarcza człowiekowi potrzebnych środków do życia? Dlatego, że ją zaniedbuje, niewdzięcznicy. Ale jakaż to dobra matka. Częstokroć obwinia on przyrodę za to, co jest skutkiem jego własnego niedbalstwa lub niezapobiegliwości. Ziemia zawsze by zaspokajała jego potrzeby, gdyby umiał kontentować się niezbędnem. Jeśli dostatecznie nie wydaje, to dlatego, że zamiast zaspokoić prawdziwe potrzeby, rzuca się one na drogę zbytku. Bierzcie przykład Araba w pustyni, zawsze znajdującego tam potrzebne środki do wyżywienia się. Albowiem nie tworzy sobie potrzeb urojonych. Gdy połowę swych płodów człowiek roztrwoni na zaspokojenie wymysłów, nic dziwnego, że na jutro nic mu nie zostaje, i dlatego nie ma najmniejszego prawa do narzekania w dniach głodu. Zaprawdę powiadam wam, przyrodzenie nie jest nieoględnym. Człowiek tylko nie umie miarkować swych potrzeb. Pod darami ziemi czy powinniśmy pojmować tylko płody ziemskie? Ziemia jest pierwszym źródłem, dającym wszelkie inne środki, które ostatecznie są niczym innym tylko płodami ziemskimi przerobionymi. Oto dlaczego pod darami ziemskimi trzeba pojmować wszystko, co pozwala cieszyć się używaniem na ziemi. Braknie niekiedy środków do utrzymania swego istnienia niektórym istotom, nawet wśród obfitości jej otaczającej. Czemu to przypisać? Sobkostwu ludzkiemu, które zawsze nie dopełnia powinnych obowiązków względem bliźniego, najczęściej jednak pochodzi to z własnej winy. Szukajcie, a znajdziecie. W tych słowach wszakże nie jest bynajmniej powiedzianem, że wystarcza rzucić wzrokiem, by znaleźć to, czego potrzebujecie, lecz że trzeba szukać z zapałem i wytrwałością, bez chwiejności, nie zrażając się przeciwnościami, które częstokroć służą tylko do wypróbowania waszej stałości, cierpliwości i wytrwałości.
Jeśli cywilizacja pomnaża potrzeby nasze, to jednocześnie pomnaża i źródła pracy oraz środki do życia. Powinniśmy jednak zgodzić się z tym, że dużo jeszcze brakuje jej pod tym względem. Gdy będzie wszystko wypełnione, nikt wtedy nie będzie miał prawa uskarżać się na nią. Powinien będzie winić tylko siebie samego. Dla wielu jest nieszczęściem, że wchodzą na drogi, których im wcale natura nie wytknęła, i gdzie umysł odmawia im posłuszeństwa. Miejsca pod słońcem wystarcza dla wszystkich, pod tym jednak warunkiem, że każdy powinien zająć swe właściwe stanowisko, nie zajmując cudzego. Przyroda nie jest odpowiedzialną za wady organizacji społecznej, za następstwa żądzy wyniesienia się i miłości własnej. Ślepym jednakże trzeba by być, aby nie dostrzec postępu, jaki już dokonał się pod tym względem u ludzkości najwięcej posuniętej naprzód. Dzięki chwalebnym usiłowaniom filantropów i zapobiegliwości nauki, działających wspólnie dla ulepszenia doli materialnej człowieka, nie zważając na ciągłe wzrastanie ludności, zapobieżono w znacznej części niedostateczności produkcji, tak, że lata klęsk powszechnych teraz nie są wcale podobne do dawniejszych. Troskliwość o zdrowie publiczne, warunek utrzymania zdrowia i siły w czerstwości, nieznany wcale przez naszych ojców, jest dzisiaj przedmiotem światłej troskliwości. Nędza i cierpienie znajdują przytułek. Nauka wszędzie została zawezwaną do złożenia swego doświadczenia na korzyść dobrobytu. Czyżby to miało znaczyć, że doścignęliśmy kresu doskonałości? Z pewnością nie. Lecz to, co już dokonanym zostało, daje miarę tego, czego wytrwałością dopiąć potrafimy, gdy zawsze postępować zechcemy po drodze poszukiwań użytecznych i poważnych, nie rzucając się do utopii, które nas wstecz popychają, zamiast posuwać naprzód. Czy może być takie położenie, w którym by wynalezienie środków utrzymania byłoby wcale niezależnym od woli człowieka, i gdzie brak najpierwszych potrzeb jest wynikiem przyrodzonego porządku rzeczy? Częstokroć bywa to ciężkim doświadczeniem, które powinien przejść, a o czym uprzednio jeszcze wiedział, że na to zostanie wystawionym. Zasługa leży tu w poddaniu się woli Bożej, gdy już rozumem swym zapobiec temu nie jest w stanie. Gdyby go śmierć nawet miała spotkać, powinien i wtedy poddać się bez szemrania, widząc w niej swe tylko oswobodzenie, bo rozpacz w chwili ostatniej może się przyczynić do zniszczenia owoców całego poddania się losowi.
Ci, co w ostateczności zmuszeni byli żywić się ciałem ludzkim, by zagłuszyć głód, czy stają się winnymi zbrodni? I gdyby tak było, czy może ją łagodzić okoliczność potrzeby zachowania swego życia na mocy instynktu zachowawczego? Odpowiedziałem już na to, że daleko większą będzie zasługą, gdy przeniesiecie wszystkie próby z odwagą i zaparciem się. Jest tutaj mężobójstwo i zbrodnia przeciwko naturze, które podwójnie winne być karane. W światach doskonalszych, gdzie organizm bywa więcej oczyszczony, istoty żyjące czy potrzebują pokarmu? Potrzebują. Lecz pokarmy ich są odpowiednie do ich przyrodzenia. Pokarmy te nie byłyby dostatecznie pożywne dla waszych grubych żołądków. Zarównież i one nie potrafiłyby strawić waszego jadła i napoju.